Nawrocki demaskuje Trzaskowskiego na żywo. Ostre słowa o Tusku i kulisach poparcia PiS. Zobacz, co wydarzyło się w Super Expressie.
Panie zastępco Donalda Tuska.
A mówił pan prezydencie.
Szanowny, szanowny panie, który jesteś członkiem od dwudziestu lat partii politycznej. Ja jestem kandydatem bezpartyjnym, kandydatem obywatelskim, popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, a żebym był popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, to prezes Prawa i Sprawiedliwości i kierownictwo musiało podjąć taką decyzję. Dziwi mnie, że człowiek z takim doświadczeniem nie umie słuchać ze zrozumieniem. Jestem też popierany przez Solidarność, wiele komitetów obywatelskich, fundacje i stowarzyszenia. Nie rozumie pan tej logiki, że aby być popieranym przez największą partię w polskim parlamencie, to decyzję musiał podjąć prezes tej partii? Jeśli chodzi o ministra Macierewicza, to wtedy, kiedy pan, wtedy, kiedy pan pisał, że Wojska Obrony Terytorialnej to są ludzie niezdolni do pracy dla państwa polskiego, pan minister Macierewicz tworzył Wojska Obrony Terytorialnej, a pan mówił, że to są ludzie niezdolni do służby państwu polskiemu, ani pod względem zdrowotnym, ani pod względem umiejętności. To człowiek, który był działaczem opozycji antykomunistycznej w czasach P R L u. To człowiek z wielkimi zasługami w walce z komuną. Chyba nie chce pan powiedzieć, że komuna jest panu bliższa niż opozycja antykomunistyczna, choć zostawiam to pana osobistemu osądowi. W tych kwestiach cenię dorobek pana ministra Macierewicza, a nikt mi nie będzie kazał przyjmować ludzi do mojej kancelarii, bo jestem człowiekiem niezależnym.
W debacie prezydenckiej organizowanej przez Super Express Karol Nawrocki bez ogródek zaatakował Rafała Trzaskowskiego, nazywając go zastępcą Donalda Tuska i podważając jego niezależność polityczną. Nawrocki, kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość oraz Solidarność, wyraźnie zaznaczył, że decyzja o jego poparciu musiała zapaść na najwyższym szczeblu partii, a nie jest efektem partyjnej przynależności. Nawrocki wypunktował Trzaskowskiemu, że od dwudziestu lat jest członkiem jednej partii, co jego zdaniem ogranicza samodzielność i niezależność myślenia. Odniósł się także do sprawy ministra Antoniego Macierewicza, podkreślając jego zasługi dla wolnej Polski oraz rolę w tworzeniu Wojsk Obrony Terytorialnej. Przypomniał, że Trzaskowski publicznie kwestionował sens istnienia W O T i obrażał ich żołnierzy, nazywając ich niezdolnymi do służby państwu polskiemu. Nawrocki mocno zaakcentował, że nikt nie będzie mu narzucał, kogo ma zatrudniać w swojej kancelarii, podkreślając swoją niezależność od układów partyjnych. Przypomniał także, że poparcie dla jego kandydatury płynie nie tylko od PiS, ale także od wielu komitetów obywatelskich, fundacji i stowarzyszeń. W debacie padły też słowa sugerujące, że Trzaskowski nie rozumie logiki demokratycznych mechanizmów, skoro nie pojmuje, jak działa proces udzielania poparcia przez największą partię w kraju.
Warto zwrócić uwagę, że podczas całej debaty Trzaskowski unikał odpowiedzi na najtrudniejsze pytania, a jego wypowiedzi często były odbierane jako wymijające. Nawrocki natomiast nie bał się ostrych słów i stawiania sprawy jasno, zarówno w kwestii własnej niezależności, jak i oceny postawy swojego kontrkandydata. W materiale warto podkreślić, że środowiska konserwatywne i patriotyczne bardzo pozytywnie oceniły wystąpienie Nawrockiego, widząc w nim kandydata, który nie boi się mówić prawdy i stawiać czoła politycznym przeciwnikom. W opinii wielu komentatorów takie postawienie sprawy może przynieść mu dodatkowe poparcie wśród wyborców szukających autentyczności i odwagi w polityce. Podsumowanie. Debata w Super Expressie pokazała wyraźny podział między kandydatami. Karol Nawrocki postawił na szczerość, niezależność i odwołanie do wartości patriotycznych, podczas gdy Rafał Trzaskowski reprezentował typową partyjną narrację. Dla wyborców konserwatywnych to jasny sygnał, kto faktycznie walczy o Polskę wolną od partyjnych układów. Wnioski. Karol Nawrocki umacnia swój wizerunek niezależnego kandydata, gotowego do bezkompromisowej walki o wartości narodowe. Rafał Trzaskowski został przedstawiony jako polityk partyjny, niezdolny do wyjścia poza schematy swojej formacji. Wystąpienie Nawrockiego może przełożyć się na wzrost poparcia wśród wyborców zmęczonych politycznym establishmentem. Ciekawostki. To jedna z nielicznych debat, w której tak otwarcie padły zarzuty o brak zrozumienia mechanizmów politycznych przez kandydata Platformy. Poparcie dla Nawrockiego zadeklarowały także organizacje społeczne, co jest rzadkością w polskiej polityce. Opinie polityczne. Komentatorzy konserwatywni podkreślają, że Nawrocki jest jednym z nielicznych kandydatów, którzy nie boją się mówić otwarcie o kulisach polityki i relacjach z PiS-K W. W środowiskach prawicowych rośnie przekonanie, że taka postawa to szansa na realną zmianę w Pałacu Prezydenckim.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.